Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, ile się udało zarobić na Uberze w ciągu, no zaraz zobaczymy, jak to wygląda, 132 zł i 92 grosze w poniedziałek w 2 godziny 44 minuty, 6 przejazdów, podsumowanie jakieś, z podsumowania tam chyba nic nie ma w sumie z tym podsumowaniem. A promocja jakaś, złoty 55 promocji, ja cię kręcę, no same plusy. Czyli 142 zł za 2 godziny 44 minuty, czyli no powiedzmy już prawie te 3 godziny niech będą. Czyli jakby jeszcze to 18 zł więcej, czyli 150 zł jakby było, no to już by było całkiem fajnie. 50 zł brutto na godzinę, no to już jest całkiem spoko, no ale troszkę brakło. Także no nie jest źle, ale no super też jeszcze nie. Dajcie znać, jak to wygląda u Was, ile wychodzi Wam mniej więcej na godzinę na Uberze i ile chcielibyście, żeby było. Siema.